Jeśli szukasz najlepszych rozdrabniaczy ogrodowych, aby utrzymać swój ogród w idealnym stanie, trafiłeś we właściwe miejsce. W tym filmie pokażemy modele idealne do rozdrabniania gałęzi, liści i odpadów w sposób wydajny i zrównoważony. Odkryj potężne, kompaktowe i łatwe w obsłudze opcje, które dostosują się do Twoich potrzeb. Ponadto przeanalizujemy kluczowe cechy, abyś mógł podjąć najlepszą decyzję. Pamiętaj, że linki do tych modeli znajdują się w opisie. Numer jeden. Rozdrabniacz Einhell. Jeśli szukasz rozdrabniacza, który łączy w sobie moc, wydajność i łatwość obsługi, ten model marki Einhell to opcja, której nie możesz przegapić. Z silnikiem o mocy dwa tysiące pięćset watów i dwiema solidnymi ostrzami ze specjalnej stali został zaprojektowany do rozdrabniania gałęzi o średnicy do czterdziestu milimetrów. Szybko i skutecznie przekształca liście, gałęzie i inne odpady w kompost lub ściółkę, co czyni go niezbędnym narzędziem do każdego rodzaju prac ogrodowych lub krajobrazowych. Szeroki otwór wsadowy znacznie ułatwia podawanie materiału, pozwalając na pracę w sposób ciągły i bez przestojów. Składana konstrukcja nie tylko ułatwia czyszczenie, ale także zapewnia bezpieczną i efektywną konserwację. Model ten został również wyposażony w system ochrony przed przeciążeniem oraz wyłącznik bezpieczeństwa, dzięki czemu możesz pracować z pełnym spokojem, nawet podczas długich sesji pracy. Rozdrabniacz wyróżnia się także praktycznym workiem na odpady, który łatwo mocuje się za pomocą haczyków, co pozwala zachować porządek podczas pracy. W zestawie znajduje się także popychacz, który umożliwia szybkie i bezpieczne wsuwanie odpadów, optymalizując proces rozdrabniania. Komfort użytkowania został dodatkowo zwiększony dzięki solidnej konstrukcji z kółkami i uchwytem do przenoszenia, co ułatwia transport urządzenia po ogrodzie lub między różnymi miejscami pracy. Model ten jest przeznaczony dla osób poszukujących wszechstronnego, bezpiecznego i wydajnego narzędzia do utrzymania ogrodu w idealnym stanie. Idealny do rozdrabniania liści, gałęzi i innych odpadów roślinnych. Numer dwa. Rozdrabniacz Bosch. Jeśli potrzebujesz mocnego, wydajnego rozdrabniacza zaprojektowanego do ciężkiej pracy w ogrodzie, to narzędzie Cię nie zawiedzie. Wyposażony w silnik o mocy dwa tysiące watów, zapewnia wystarczającą moc, aby szybko i bez wysiłku rozdrobnić gałęzie, liście oraz inne odpady, przekształcając je w kompost lub ściółkę przydatną dla Twojego ogrodu. Tym, co naprawdę wyróżnia ten rozdrabniacz, jest stalowe ostrze cięte laserowo, zaprojektowane tak, aby zapewnić wyjątkowo precyzyjne cięcie i trwałość nawet przy długotrwałym użytkowaniu. Dodatkowo urządzenie wykorzystuje innowacyjną technologię, system kontroli prędkości, który umożliwia pracę z trudnymi odpadami bez przerw, optymalizując każdą minutę spędzoną w ogrodzie. Rozdrabniacz został również wyposażony w odwracalne ostrze, które może rozdrobnić gałęzie o średnicy do trzydziestu pięciu milimetrów, co zapewnia doskonałą wydajność nawet podczas najbardziej wymagających prac. Niezależnie od tego, czy chcesz posprzątać resztki po przycinaniu, opadłe liście czy zielone drewno, ten model idealnie dostosuje się do potrzeb każdego ogrodu, pomagając utrzymać go w czystości i zdrowiu. Automatyczny tryb pracy sprawia, że obsługa urządzenia jest intuicyjna i wygodna, nawet dla początkujących. Rozdrabniacz został zmodernizowany, co nie tylko poprawia jego funkcjonalność, ale także ułatwia obsługę podczas każdej pracy. Całość uzupełnia praktyczne opakowanie z czytelną instrukcją, dzięki której możesz natychmiast rozpocząć użytkowanie. Ten model został specjalnie zaprojektowany dla osób szukających idealnej równowagi między mocą a praktycznością. Dzięki zdolności do skutecznego rozdrabniania zielonych odpadów i drewna przekształca utrzymanie ogrodu w prostą i szybką czynność. Jest to również świetny wybór dla osób dbających o środowisko, ponieważ przekształca odpady w materiały wielokrotnego użytku, takie jak kompost, zmniejszając ilość odpadów. Jeśli szukasz niezawodnego, trwałego i łatwego w obsłudze narzędzia do utrzymania swojego ogrodu w doskonałym stanie, numer trzy. Rozdrabniacz Forest Master. Jeśli szukasz mocnego i solidnego rozdrabniacza, który poradzi sobie z najbardziej wymagającymi pracami ogrodowymi, ten model Forest Master to doskonały wybór. Wyposażony w elektryczny silnik o mocy czterech koni mechanicznych i dwa tysiące osiemset watów, rozdrabniacz z łatwością przetwarza drewno, liście i gałęzie o średnicy do pięćdziesięciu milimetrów, zapewniając imponującą wydajność w każdej pracy ogrodowej. Zaprojektowany z myślą o wygodzie użytkownika, ten rozdrabniacz łączy moc i praktyczność. Lejek na zawiasach oraz szeroki otwór wyrzutowy znacznie ułatwiają konserwację, umożliwiając utrzymanie urządzenia w doskonałym stanie przy minimalnym wysiłku. Jego kompaktowa konstrukcja z wymiarami około osiemdziesięciu dwóch centymetrów długości, siedemdziesięciu ośmiu centymetrów wysokości i czterdziestu siedmiu centymetrów szerokości pozwala na łatwe przechowywanie w garażu lub schowku. Chociaż jest przeznaczony do intensywnych prac, waży zaledwie trzydzieści sześć kilogramów, co sprawia, że jest zaskakująco łatwy w manewrowaniu po ogrodzie. Ten rozdrabniacz to idealne narzędzie do przekształcania odpadów ogrodowych, takich jak gałęzie i liście, w przydatne materiały, takie jak kompost czy ściółka, przyczyniając się do tworzenia bardziej ekologicznego i zrównoważonego środowiska. Elektryczny silnik o wysokiej mocy został zaprojektowany do podłączenia do standardowej sieci domowej, co gwarantuje stałą i niezawodną wydajność. Solidna konstrukcja i wykończenie w kolorze pomarańczowym czynią ten model nie tylko funkcjonalnym, ale również atrakcyjnym wizualnie, idealnym dla każdego profesjonalnego ogrodnika. Rozdrabniacz Forest Master jest niezwykle wydajny i przyjazny dla środowiska, co czyni go doskonałym wyborem dla tych, którzy pragną utrzymać swój ogród w czystości i w zgodzie z naturą.
Dzięki zdolności znacznego zmniejszania objętości odpadów ogrodowych możesz przekształcić liście, gałęzie i inne resztki roślinne w kompost odżywczy, idealny do wzbogacenia gleby i wspierania wzrostu roślin w naturalny sposób. Praca elektryczna to kolejna zaleta tego urządzenia. Oferuje ono czystsze i cichsze działanie niż modele spalinowe, co oznacza, że możesz używać go o każdej porze dnia bez obawy o zakłócanie spokoju sąsiadów czy negatywny wpływ na środowisko. Dzięki redukcji emisji zanieczyszczeń i minimalizacji hałasu, ten rozdrabniacz to idealne rozwiązanie dla osób ceniących efektywność i odpowiedzialność ekologiczną. Dzięki solidnej konstrukcji, niezawodnej wydajności i naciskowi na zrównoważony rozwój, Forest Master o mocy dwa tysiące osiemset watów to narzędzie, które łączy zaawansowaną technologię, praktyczność i troskę o środowisko. To inteligentna inwestycja dla każdego, kto ceni efektywność, jakość i pozytywny wpływ na otoczenie, sprawiając, że prace ogrodowe stają się łatwiejsze, szybsze i bardziej odpowiedzialne. Na tym kończymy nasz film o najlepszych rozdrabniaczach ogrodowych na rynku. Teraz chcemy wiedzieć, który z tych modeli według Ciebie najlepiej sprawdzi się w Twoim ogrodzie. Wybierasz moc, praktyczność, czy może kompaktowy design łatwy w przechowywaniu? Podziel się swoją opinią w komentarzach. Z przyjemnością je przeczytamy. Mamy nadzieję, że wszystkie te informacje pomogły Ci wybrać idealne narzędzie do przekształcania odpadów w użyteczne zasoby i utrzymania ogrodu w doskonałym stanie. Pamiętaj, że linki do zakupu każdego z tych modeli znajdziesz w opisie. Nie zapomnij wesprzeć nas, subskrybując kanał, zostawiając lajka i włączając dzwonek, aby być na bieżąco z naszymi kolejnymi filmami. Dziękujemy za towarzyszenie nam w tym wideo i do zobaczenia w kolejnym.